Cześć, z tej strony Paweł ze sklepu dzień dobry ogród.pl. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę o nawożeniu jesiennym. Czym różni się nawożenie jesienne od wiosennego? Kiedy je stosować, w jakich terminach, a kiedy lepiej nie? I czym nawozić rośliny na jesień? To są tylko niektóre pytania, na jakie odpowiemy sobie w tym wideo. Trzeba zacząć od tego, że nawozy jesienne mają nadal wykonać swoje główne zadanie, czyli dostarczyć składników pokarmowych roślinom. Ale jest też drugie zadanie. Mają one za zadanie wprowadzić rośliny w stan zimowego odpoczynku i spowolnienia po trudach całego sezonu wegetacyjnego. Mają też te nawozy jesienne przygotować roślinę do kolejnego roku, zapewniając im przez to dokarmienie jesienne lepszy start, szybszy start na wiosnę. W związku z tym należy pamiętać o tym, by stosować nawozy zgodnie z zaleceniami producentów. Ale zacznijmy od początku. Jaka jest w ogóle różnica między nawozami jesiennymi i wiosennymi? Jedną z takich najważniejszych różnic pomiędzy nawozami jesiennymi i tymi stosowanymi na wiosnę i latem jest azot, a właściwie jego brak. To znaczy w nawozach jesiennych nie ma azotu, nie występuje on tam. A jeśli już, no to w bardzo minimalnych ilościach. Dlaczego? Dlatego, że ten azot odpowiada za wzrost rośliny, za nabieranie zielonej masy, za pojawianie się nowych przyrostów itd. Tego na jesień nie chcemy, dlatego że te nowe pędy nie zdążyłyby się przygotować do zimy. Byłyby narażone na zmarznięcie, a przez to nawet na zamarcie całej rośliny. Jeśli chodzi o nawozy jesienne, to przede wszystkim w sklepach spotykamy nawozy do trawników i iglaków, ale też są nawozy uniwersalne. Więc zacznijmy może od tych tuj i iglaków i nawożenia jesiennego. W przypadku właśnie jesiennych nawozów do iglaków zamiast azotu w tych nawozach znajdziemy przede wszystkim potas, magnez i siarkę. Potas przyspiesza proces drewnienia tych świeżych, tegorocznych pędów i zdrewniałe gałązki są przez to bardziej odporne na mrozy. Potas zwiększa też odporność na niedobory wody. Drugi pierwiastek, magnez. Magnez zwiększa odporność rośliny na mróz. Do tego ważny jest przy iglakach, ponieważ zapobiega brązowieniu igieł. I w końcu siarka. Siarka podnosi odporność na choroby. Zima, jesień, wczesna wiosna to zazwyczaj są dość wilgotne okresy, więc jest to też doskonałe siedlisko, środowisko do tego, by na wiosnę rośliny zaatakowały choroby grzybowe, więc siarka ma temu zapobiegać. To jest tyle, jeśli chodzi o tuje i iglaki, te najważniejsze sprawy, jeśli chodzi o nawozy jesienne. A teraz trawniki. Jak tutaj wygląda to jesienne nawożenie? W nawozach jesiennych do trawnika znajdziemy przede wszystkim fosfor i potas. Fosfor jest ważny dla korzeni, dla systemu korzeniowego. Ten system korzeniowy w trawnikach jest zazwyczaj dość płytki, tak? Jak wiadomo, korzenie pobierają wodę, a przecież zimą górna warstwa gleby jest zazwyczaj zamarznięta, więc potrzebne są dłuższe korzenie, które sięgną głębiej, więc fosfor tutaj ma pomóc. I kolejny pierwiastek z tych dwóch w nawozach do trawników, potas, w przypadku trawników odpowiada za budowę tkanki mechanicznej. Dzięki temu roślina jest silniejsza i to pozwala jej przetrwać, ale też zwiększa odporność na choroby. I teraz jeśli chodzi o nawozy do trawników, które mamy w sklepach, no to one z powodzeniem mogą być też używane do traw ozdobnych. Także można je bez problemu też tak stosować. I teraz jeszcze mamy na koniec uniwersalne nawozy jesienne, na przykład do roślin owocowych, do innych roślin ozdobnych niż iglaki. I w tych uniwersalnych nawozach też znajdziemy kilka pierwiastków, które właśnie są roślinom owocowym i ozdobnym potrzebne w tym okresie. Fosfor. Fosfor działa tu podobnie jak w przypadku nawozów do trawy, czyli wzmacnia system korzeniowy w taki sposób, by poprawić dostęp do głębszych partii gleby, w których woda zimą zamarza rzadziej albo nie zamarza wcale. A potas, drugi pierwiastek tutaj w nawozach jesiennych, odpowiada za kwitnienie. No, ale nie chodzi o to, żeby oczywiście te rośliny kwitły na jesień czy zimę. Trzeba pamiętać, że niektóre rośliny kwitną do późnej jesieni, do października czy nawet listopada. I tak jest na przykład w przypadku popularnych jeżówek, chryzantemy, dalie, astry do tego się zaliczają. Tak? Także do tego mamy też rośliny, które zawiązują pąki przed zimą i na bazie tych pąków one w przyszłym roku będą kwitnęły. Należą do nich m.in. hortensje, magnolie, rododendrony. Często jest tak, że hortensje lub inne rośliny z tej grupy nie zakwitają na wiosnę następnego roku i to może być efekt braku nawożenia na jesień.
A kiedy w ogóle stosować nawożenie jesienne? No to zależy. Zależy od tego, kiedy ostatni raz było wykonywane nawożenie nawozem takim z azotem, takim tym wiosennym, tak, czy letnim. Przykładowo, jeśli ostatnie takie nawożenie nawozem sezonowym zawierającym azot było wykonywane w lipcu, no to nawóz jesienny możemy użyć w sierpniu. Ale jeśli ostatnie nawożenie z azotem było wykonywane w sierpniu, no to nawóz jesienny stosujemy dopiero we wrześniu, październiku, tak? Czyli ten miesiąc, półtorej odstępu musi być od ostatniego nawożenia tego letniego, sezonowego do nawożenia jesiennego. Ale też poza tymi nawozami syntetycznymi mamy oczywiście nawozy naturalne. I jednym z takich nawozów, który w ostatnich latach zyskuje na popularności, jest mączka bazaltowa. I to jest produkt, który pochodzi w 100% z natury i nie ma przede wszystkim w nim azotu, ale ta mączka bazaltowa zawiera za to fosfor właśnie, potas, magnez, krzem, żelazo, wapno. Między innymi oczywiście to są te pierwiastki i to są te pierwiastki, o których sobie przed chwilą mówiliśmy, że one są bardzo ważne do budowania systemu korzeniowego i tak dalej, i tak dalej. Mają one za zadanie przygotować roślinę właśnie do zimy, zapobiegać brązowieniu igieł, zapewnić lepszy start na wiosnę, pomóc właśnie w gospodarce wodnej i tak dalej, i tak dalej. Inny nawóz, który można stosować na jesień, to jest wapno. Ale robimy to tylko w przypadku, gdy gleba jest zbyt kwaśna. Także najlepiej zmierzyć sobie wartość gleby miernikiem pH i wtedy podjąć decyzję, czy nasza gleba w danym miejscu potrzebuje odkwaszenia, czy nie. No i wtedy jesień to jest najlepszy okres właśnie na użycie wapna. Inny bardzo znany naturalny nawóz to jest oczywiście obornik. Najlepiej używać obornika bydlęcego albo końskiego. Jednym z jego zadań jest też odkwaszenie gleby, tak jak wapno. Do tego oczywiście obornik też dostarcza składniki pokarmowe, ale poza tym wszystkim ma też wpływ na pojawienie się pożytecznych organizmów w glebie, takich jak na przykład dżdżownice. Dzięki niemu możemy pozbyć się też nicieni. I na koniec pamiętaj o tym, że obornik najlepiej jest przekopać lub przynajmniej porządnie wymieszać z podłożem. Także to nie jest tak, że go sobie tylko rozrzucimy. I na koniec jeszcze jeden nawóz naturalny, to jest stosowanie poplonów, czyli tak zwanych nawozów zielonych. I te mieszanki poplonowe wysiewamy właśnie późnym latem i wczesną jesienią, czyli po plonach, po zebranych plonach na ich miejsce wysiewamy poplony.
I wtedy wyrastają tam nowe rośliny, które są w tej mieszance, zielona masa organiczna tak zwana, która z nich powstanie, na wiosnę daje pokarm dla nowych roślin, tak? Czyli na jesień to siejemy, to wyrasta jeszcze jesienią, zimuje i tak dalej. Na wiosnę przekopujemy to i mamy z tego właśnie nawóz dla kolejnego wiosennego pokolenia. Nawozem jesiennym też jest kompost i to świetnym nawozem. Jeśli go produkujesz, to możesz użyć właśnie teraz na jesień. Kompost można przekopać wraz z glebą, podobnie jak obornik, albo po prostu rozsypać wokół roślin. Idealnie kompost nadaje się też do tworzenia kopców chroniących rośliny przed zimą, na przykład róże. Powiem więcej. Kompost powinien być podstawą każdego jesiennego nawożenia. Dlaczego? Dlatego, że po całym trudnym sezonie, w którym przecież nie brakowało słońca, ziemia jest wyjałowiona i wyprana totalnie z mikroelementów, ze składników pokarmowych, które zostały wciągnięte przez rośliny. Do tego podlewanie całosezonowe, które powoduje zakwaszanie i zasalanie gleby. Że mnóstwo czynników wpływały na tą glebę i na to, że ona jest teraz taka wyjałowiona, właśnie wyprana ze wszystkich wartości. Dlatego właśnie najlepiej wzbogacić teraz glebę chociaż o małą warstwę kompostu, na przykład 3-4 cm i po prostu taki kompost mieszamy z podłożem, a dopiero później możemy na to zastosować jeszcze dodatkowo wybrany nawóz z tych, które wcześniej sobie omawialiśmy. I taki zabieg pozwoli na to, żeby gleba odżyła, a nawozy będą dzięki temu też działały z większą siłą. Także w tym wideo to wszystko. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę. Jeśli masz pytania, zadawaj je śmiało w komentarzach. Jeśli chcesz, żeby ktoś jeszcze dowiedział się o tym nagraniu, to udostępnij proszę to wideo swoim znajomym, a ja zapraszam Cię też do pobrania naszego darmowego, zupełnie darmowego e-booka z jeszcze większą ilością ogrodniczych porad. E-book jest darmowy, link do niego znajdziesz poniżej, tak samo jak linki do naszych produktów, nawozów jesiennych i tak dalej. Wszystko jest poniżej w opisie. Także jeszcze raz dziękuję Ci za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!